<laughs> No nie mogę po prostu. Witam was bardzo serdecznie z tej strony oczywiście Demonidias i zapraszam na kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Bloodborne. I moi drodzy, zanim powrócimy sobie do DLC, chciałbym na początek polevelować.
Gehrman awaits.
Wiem, że nas oczekuje.
Very well, let me stand.
Doskonale o tym wiem, laleczko. Już od jakiegoś czasu na nas tam czeka. I w końcu mamy 50. poziom zabarwienia krwi. Prawdopodobnie właśnie to będzie poziom, na którym sobie skończymy również rozwój tej statystyki, ponieważ później to nie jest opłacalne, także teraz będę pakował po prostu w wytrzymałość. 94. poziom to już naprawdę wygląda solidnie.
Farewell, good may.
I moi drodzy, na początku tego filmu chciałem też sprostować coś, co powiedziałem ostatnio, bo słusznie też komentowaliście wcześniej, że zapomniałem o jeszcze jednym questie na podstawce Bloodborne'a. Chodzi tutaj oczywiście o wątek dziewczynki z Yharnam. No i właśnie do niej sobie teraz powrócimy, ponieważ quest Alfreda i Królowej Podłokrwistych, czyli Annalise, to nie był wcale ostatni wątek taki fabularny na podstawce, który nam został jeszcze do zrobienia. Znaczy, wątek to może nie, bo oczywiście zostaje koniec gry i tak dalej, ale chodzi mi tutaj o questy. Chodzi mi tutaj po prostu o te postaci. Jeżeli chodzi o starszą panią, która była w rewirze katedralnym, to ona oczywiście już zniknęła, dlatego że poszła szukać po prostu dla nas kolejnych środków uspokajających i już niestety ich nie odnajdzie. Ona już niestety nie powróci do tego rewiru. Wiedziałem o tym jakby, ale chciałem po prostu zdobyć ich jak najwięcej. To już było dawno temu, to było... Oj, nie tędy. To było parę odcinków temu tak naprawdę, jak tam z nią rozmawiałem, może nawet i tak około 8, 9, nie jestem pewien dokładnie. Tak czy siak przejdziemy sobie do tej dziewczynki. Tak w ramach przypomnienia, bo to było, moi drodzy, na samym początku serii tak naprawdę. To o co chodziło z dziewczynką? Była tutaj dziewczynka w Yharnam, która prosiła nas o odnalezienie mamy lub po prostu taty. Była pozostawiona sama, bez rodziców. No i później wyszło na to, że niestety jak ich odnaleźliśmy, to matka była martwa. A była martwa dlatego, że zabił ją ojciec dziewczynki po prostu. Jak się później okazało, był to oczywiście Gehrman, czyli nasz pierwszy obowiązkowy boss, który no, padł bardzo sprawnie. No i sprawa wygląda w ten sposób, że znaleźliśmy właśnie broszkę jako taki dowód, że tamta kobieta, tamto ciało, które leżało, to była właśnie jej matka. Tam to było jasne, mogliśmy tę broszkę zwrócić dziewczynce lub mogliśmy po prostu ją sobie zachować. Ja ją zachowałem, dlatego żeby tego questa nie schrzanić sobie po prostu. No i właśnie teraz powróciliśmy sobie do tego okna.
No i porozmawiamy. Byliśmy też na dole, tutaj jest taki kanał i tam się znajdowała świnia. Dość mocna na tamtym etapie gry, jak pamiętam. I udało nam się u niej znaleźć taką wstążkę, która jakby jest jednocześnie dowodem tego, że mała dziewczynka z Yharnam, która wyruszyła, po prostu zginęła po drodze. Właśnie zabita przez tamtą świnię. No i tutaj mamy okno, gdzie ona domyślnie była. Widać, że ktoś jest, ponieważ mamy lampę, wszystko się świeci. I porozmawiajmy.
You haven't by any chance seen my little sister, have you? I told her to look after the house, but she's run off somewhere. She's still quite small and wears a big white ribbon. Have you seen her out there anywhere?
No i właśnie to jest ta czerwona wstęga, to jest ta kokardka, którą znaleźliśmy. Także ona jest czerwona, dlatego że jest po prostu zaplamiona od krwi. Dziewczynka, z którą teraz rozmawiamy, jak widać, jest jej starszą siostrą, a tamta po prostu uciekła z domu pewnie wbrew poleceniu i aby po prostu poszukać swoich rodziców, którzy nie żyli. Ale nie dotarła daleko, bo ledwie zeszła po drabinie, weszła do kanału i tam została zabita przez świnię. Naprawdę przykra historia, ale porozmawiajmy i poprowadźmy ten wątek całej rodziny tak naprawdę, której to została już ostatnia osoba przy życiu. Poprowadźmy ten wątek do końca.
Oh, how did this happen? Why would she ever go outside? At least I'll have something to remember her by.
Tak patrzę, czy ją tam widać gdzieś, ale chyba nie za bardzo. No i tak naprawdę teraz już nic więcej tu się nie stanie. Moglibyśmy po prostu przeładować grę i zrobię to. Także za sekundę się widzimy. To jest po prostu znacznie szybsze i sprawniejsze rozwiązanie niż powracanie do lampy, wracanie do snu tropiciela i bieganie tutaj ponownie. Zobaczcie, co się stało. Światło zgasło w środku. Brak odpowiedzi, ponieważ nikogo już tutaj nie ma. Także widać, że ostatni tak naprawdę domownik, ostatni członek rodziny, o jakim wiedzieliśmy, tak naprawdę opuścił to miejsce. No i żeby poszukać teraz tej dziewczynki, tej starszej siostry, wystarczy spojrzeć na dół. Widzimy ją właśnie w tym miejscu, moi drodzy. Widzimy ją po prostu rozbitą tutaj na podłodze. Najprawdopodobniej rzuciła się z tej drabiny, bądź może spadła.
Choć prawdopodobnie raczej to było chyba raczej celowe działanie. Skoro dowiedziała się o śmierci jakby rodziców i swojej jednej siostry. Możemy przeszukać jej ciało oczywiście. I mamy białą wstęgę posłańca. Zobaczmy opis tego. Biała wstęga posłańca. Biała wstęga dziwnie lubiana przez posłańców. Wstęga uszyta z pięknej koronki, lśniąca niesamowicie. Bardziej pasowałaby do uroczej małej dziewczynki niż byle zgrzybiałego posłańca. No i tak by było, ale niestety no... Bloodborne to naprawdę okrutna gra i świat... Ej, tam jest jakiś skarb, którego nie zdobyłem. Bloodborne to naprawdę okrutna gra i świat, który tutaj mamy, jest naprawdę ciężki i mroczny. Tutaj no, nie ma, jak widać, taryfy ulgowej nawet dla dzieci po prostu. Także to jest poważna sprawa. Jest to jeden z mocniejszych questów, tak swoją drogą, na jakie From Software się kiedykolwiek zdecydowało, mam wrażenie. Ale a propos questów i niewiadomych, jak mogę zdobyć tam ten skarb? Czy to jest skarb w ogóle? Nie, to jest lampa chyba. Dobra, to ja źle tak z daleka zauważyłem i oceniłem to chyba. To jest chyba lampa, która się nie załadowała jeszcze do końca. No ale dobrze, moi drodzy, tak naprawdę to jest wszystko, co mieliśmy tutaj do zrobienia. No chyba że o czymś jeszcze zapomniałem, to <laughs> możecie dać znać oczywiście. Widzimy się w takim razie w dodatku. A konkretnie do miejsca walki z Ludwikiem i zobaczcie, kogo mamy teraz przy głowie Ludwika. Na pewno kojarzycie tego NPC, ponieważ to jest chyba jedyna taka w miarę racjonalna osoba, z którą rozmawialiśmy do tej pory w tym koszmarze.
A tragic figure, but he will shame himself no longer. He died with his ideals untarnished. He was a true hero, and earned that much at least. Do you know why the hunters are drawn to this nightmare? Because it sprouted from their very misdeeds. Things that some would rather keep secret. A pitiful tale of petty arrogance, really. High time someone exposed the whole charade. Now, now, go on ahead. You seek nightmares and the secrets within, do you not? Now, now, you seek
Już się powtarza, on też jest naprawdę istotny i widać, że się no, <laughs> często też przewija w tym dodatku. Jako taki trochę, bym powiedział, przewodnik fabularny.
Shrouded by night, but with steady stride.
Posłuchajmy.
Coloured by blood, but always clear of mind. Proud hunter of the church. Beasts are accursed, and the curse is a shackle.
To z tej celi dobiega.
Only ye are the true blades of the church.
Blokada.
Shrouded by night, but with steady stride.
On bije własną głową o ścianę.
Colored by blood, but always clear of mind. Proud honor of the church.
Nic dziwnego.
Beasts are cries and palaces, only the truth.
Skoro tutaj ześwirował. Tu akurat otwarte jest. To nie jest pułapka? Nie. Krew śmierci szału, świetnie. Blokada. O, o. O, o. Pół życia mi tym zabrał. Ciekawe, czy to masz taki zasięg. O kurde. Strasznie dużo oni życia zabierają. Jak zresztą ciągle w Bloodborne na tej postaci. O, dobrze, chociaż są fiolki. Wyleczę się na maksa. Na czym to my skończyliśmy? Tutaj był skarb, tutaj było zablokowane, prawda? Była blokada. Mimo że jest skarb, trzeba będzie jakoś się tam dostać oczywiście. Nie pamiętam do końca, gdzie były te klucze do tych wszystkich cel. Wiem, że jest tu jeszcze jeden NPC, z którym chciałbym porozmawiać. Tylko że wszystko jest tutaj poblokowane. O, jest jakieś wyjście. Pięść Grati. Kurde. Co to za gigant jakiś. Pięść Grati. To nie jest broń. Chyba. Czym jest pięść Grati w takim wypadku? Kluczowy przedmiot może? Zobaczmy, nie. No, że tutaj gdzieś będzie. Jako wiecie, coś do magii? Myślę, że to może odznaka będzie też jakaś. Ale no nie było na tej liście. Dziwne. Rękawiczki? No nie. Pewnie to już się gdzieś przewinęło. Tutaj. <gasps> Jako broń palna, tego bym nie spodziewał się. Kawał żelaza z otworami na palce. Potężna tropicielka prosta Gratia. Nie radziła sobie z obsługą broni palnej. Wolała za to grzmocić bestię tym kawałkiem żelaza, który przy okazji powodował ciężkie zachwianie wroga. Gratia była nieustraszoną tropicielką, a dla osób postronnych rzucanie się na bestię z niemal gołymi pięściami wyglądało niezwykle efektownie. Nic dziwnego, że ta broń została nazwana jej imieniem. Kurde, no nigdy w życiu bym nie powiedział, że to jest ona, że to jest Gratia i że jeszcze była tak odważna. I to nie zużywa w żadnym wypadku Cool, z żywego srebra. Zobaczymy w praktyce, jak to wygląda może. Chociaż coś czuję, że to się źle skończy. Tylko że tu jest zbyt ciemno. No to Evelyn na chwilę wypadnie z mojego ekwipunku. Tutaj nic nie ma. Fajnie, jakby można było podejść sobie po prostu do tych drzwi. A tu jest zejście na dół jeszcze. I rozwalić je takim czymś. To byłoby super, jakby można było blokadę tak rozwalić po prostu. To by było nietypowe, naprawdę. Co my tutaj mamy? Celę, która chyba będzie zablokowana. Strzeż się! Tropiciel opętany krwią, a więc za tobą.
Are you a hunter? Well, that's very odd.
Siedzi na wprost.
Do you hear the toll of the bell?
Nie słyszymy go, powiedzmy prawdę.
Very well. The beast you seek will not be found here. Go back to your hunt, and if you have the chance, put this night behind you. Places better left untouched, secrets better left alone. Only a fool would so brazenly roam. Bear in some places are better left untouched. Only fools to break.
Powtarza się już. Kurczę, no nic z tym nie zrobimy na razie. Możemy zmienić czynność, ale drzwi są oczywiście zablokowane. Nie pamiętam jakoś tego... Znaczy tego NPC oczywiście pamiętam, ale nie pamiętam tego przedmiotu, tej pięści Grati. Dobra. Zobaczmy zatem, dokąd teraz uda mi się dotrzeć. Co to jest? Szczury? Ale jakie upiorne! Czego wyście pilnowały, szczury? Fragmentu krwawego kamienia. Świetnie. Widzę, że w tej krypcie się trochę, kurczę, tutaj objadły, żeż tak urosły. Szczurów nie ma jakoś super dużo na takiej... Tak poza lochami kielicha. Chciałem powiedzieć podstawce, ale to jest DLC w końcu. Tutaj był jakiś skarb. Kawałeczek dalej tylko. Właśnie to jest ciekawe, że to wygląda jak krypta, a jednocześnie miejsce do jakichś badań. Być może terapii właśnie krwią. O, o. O, o.
No nie, chyba ta pięść Gratii nie działa w ten sposób jak broń palna, że można tym wytrącić kogoś z równowagi. No. O, można. Właśnie ktoś pisał, że Evelyn to jest broń, że to nie jest błąd, że jak z bliska jestem, to czasami nie mogę kogoś wytrącić z równowagi, bo to jest broń stworzona do walki dystansowej. No nie wiem, to wtedy wydaje mi się, że raczej to by nigdy nie wychodziło, nie? Takie ataki, a nie, że raz wychodzi, a raz nie. Bo jeżeli założymy, że to nie powinno z bliska działać, no to jeżeli czasami wychodzi, to znaczy, że to nie działa tak, jak powinno. A jeżeli... O właśnie, zabija mnie. Kurde. Więc albo, albo, nie? Albo powinno zawsze działać z bliska, albo nie powinno w ogóle działać z bliska. Nie, że raz działa, raz nie. I na niej również to tak widzieliście, że nie zadziałało coś. Na tych tropicielach takich wyższych na początku dodatku to było mocno odczuwalne, że czasami atakowałem w dobrym momencie, przeciwnik dostawał obrażenia, był przerywany jego atak, ale nie wytrącałem go z równowagi. Czasami te kule nawet przelatywały po prostu przez nich, co było już tak zupełnie dziwne w odbiorze jakby tego.
Shrouded by night, but with steady stride.
Nie wiem, czy to, że nie powiedziałem, że słyszę jednak ten dzwon, jakby nie było złym wyborem, bo być może byśmy na tym lepiej wyszli. Pamiętałem tego NPC, nie pamiętam dokładnie jego wątku. Wiem, że tam właśnie o ten dzwon się rozchodzi mocno. No nie! No nie! Straciłem to! Koleś mnie zabił! Trzeba było się wyleczyć. A ja się zagadałem teraz. No ale fakt faktem jest to bardzo nieprzyjemny etap, ponieważ no ci przeciwnicy mają nas na dwa uderzenia. Ten strzelec jest tutaj, o dziwo, najbardziej niebezpieczny. Jeżeli już go obejdziemy jakoś, to jest spoko, ale właśnie problem jest w tym, żeby go obejść. Nie da się trafić za pierwszym razem. Dobra, mamy was. Obu! Jeszcze żyjesz? Trzeba to poprawić? Proszę bardzo. Antidotum, fantastycznie. No, trochę tych tętnin tam przepadło niby, ale też nie jakoś super dużo na szczęście. Te szczury tutaj zabijałem ostatnio. W sumie zrobię to, nie wiem, czy one by tam nie przyszły do mnie. Raczej nie, ale kto wie. No co jest z tym zasięgiem, no? <laughs> Dobra. Skończmy to. Tutaj była ta jeszcze jedna tropicielka. Jedna się tam modli i tak skupia na sobie naszą uwagę, a druga stoi tutaj, zobaczcie, jak w ukryciu. No. Znowu mam wrażenie, że przeleciało przez przeciwnika. No. Nie tym razem! No. O kurde. Tamta spamuje magią. Ostro! Już jest bardzo blisko. A ja przestanę spamować bronią palną, bo to się nie sprawdza. No. Tylko po tej końcówce. Dobra, jedna z głowy. Nie powinna się respić, bo to jest przecież NPC. Prawda, taki bojowo nastawiony. 10 tysięcy prawie, ładnie. Zobaczmy, jak z tobą pójdzie. No i dobra, potrafi o siebie zadbać. I widać, że stawia jednak na dystans. Ewidentnie na dystans stawia. O kurde. Dawaj mi życie! O, o. Nie! No to są jakieś jaja po prostu. Dlaczego ta apteczka mi nie poszła w ruch? Dlaczego z tej fiolki krwi moja postać nie skorzystała? No co podchodzisz i się gapisz? To było dziwne. Widzieliście? Przerwałem normalnie ruch jakikolwiek. Moja postać jakby zaczęła mieć tam animację leczenia i nic się nie stało w związku z tym. Aż jestem skonfundowany <laughs> teraz straszliwie, bo byłem przekonany, że to będzie leczenie. No nieważne. Nawet nie pytajcie. No dobra, powiem wam, dostałem takie obrażenie, że nie zdążyłem wyciągnąć fiolki i mój własny Chicago mnie zabił. Przykre. <laughs>
The frailty of men, are weak, young, the foul beasts will tangle mortar and lure the meek into the depths.
No i teraz poszło szybko i sprawnie. W ogóle posłuchajcie tej modlitwy.
Oh, remain wary of the frailty of men. Their wills are weak, minds young.
To jest chyba ta sama modlitwa, którą pastor Amelia odmawiała.
Go not for fear death would go unlamented. But beware the frailty of men. Their wills are weak, minds young. The foul beasts will tangle mortar and lure the meek into the depths.
No jeszcze szybciej!
Remain wary of the frailty of men.
The wills are weak, minds young, were it not fear, death would go from the place.
Czy to ona cały czas mówi?
But fear the frailty of men, the wills are weak, minds young.
No nareszcie, tak to ona mówiła, bo od razu zrobiło się ciszej. 11 tysięcy. No dobrze, że to haszta dawała trochę więcej tętni niż tamta. No i mamy to z głowy. Tak naprawdę nie musieliśmy z nimi kompletnie walczyć, ale no 20 tysięcy można było łącznie z nich tam pozyskać, powiedzmy sobie szczerze. Zobaczmy w takim razie teraz te zwłoki i włóżmy wisior w kształcie oka. Oj, to trzeba naprawdę przyznać, że jest to bardzo nietypowy mechanizm. No i moi drodzy, mamy kolejną lokację i oczywiście kolejną lampę. Zobaczymy sobie po prostu dolne piętro tej sali badań. Jest i pierwszy. Dwa fragmenty, ładnie na początek. Jak mówiłem wcześniej, no to wyglądało na jakąś taką miejsce terapii.
Has someone, anyone, seen my eyes?
Chyba ich nie znajdziesz już.
I am afraid I've dropped them in a puddle. Everything is pale now.
Zatruwa jeszcze. Coś więcej powiesz?
Has someone, I am afraid.
Niestety nie. Kolejne fragmenty. Błękitny eliksir. To jest dziwne, to co słyszymy tutaj. Te drzwi na pewno zgaduję, że będą zamknięte na tym poziomie. No właśnie. Też jest blokada. Nie ma informacji, że jest do otwarcia z drugiej strony. Po prostu blokada. Więc wiecie, to jest naprawdę <laughs> spora różnica.
Tutaj mamy jeszcze jedno przejście, które zgaduję, że też nie będzie dostępne. Nie otwiera się z tej strony. O, no tu jest akurat dość jasna taka informacja. Moi drodzy, no tutaj mamy naprawdę sporo do poeksplorowania, bo zobaczcie, jak ogromna będzie ta lokacja. Także nie chciałbym przerywać jej eksploracji jakoś za chwilkę, tylko po prostu zakończymy sobie odcinek, myślę, w tym miejscu. Pokażę wam przedsmak tej lokacji, to znaczy jaki będzie tutaj przeciwnik dominował w tym miejscu. No po prostu, powiedzmy bardzo brzydko, obiekty badań. To jest to, z czym będziemy tutaj mieli do czynienia. Ale nie tylko. No, jest ich od groma. W lokacji również niestety, jak zresztą w całym tym dodatku, będziemy mieli do czynienia właśnie i z pułapkami. Pułapkami, o kurde, jaka furia! Pułapkami bardzo wymyślnymi i pewnie skutecznymi. To sobie jeszcze zobaczymy w przyszłym odcinku. Także ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, nie zapomnijcie oczywiście o zostawieniu kciuka w górę. Wielkie dzięki za wasz czas. Mam nadzieję, że miło go spędziliście i do zobaczenia już jutro o godzinie 15:00 oczywiście w Bloodborne. Trzymajcie się, do zobaczenia i pa pa.